Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz rodzinny pracujący w Szwecji. Mózg odporny na krytykę. To tytuł wywiadu, który ukazał się w magazynie Świat Zdrowia. Pani redaktor Anna Komorowska rozmawia z panią psycholog Justyną Żejmo. Pani Justyna Żejmo jest psychologiem i terapeutą, specjalistką w zakresie neuropsychologii, neuronauki i psychosomatyki. Posłuchajcie Państwo tego interesującego wy- wywiadu o tym, jak przestać się przejmować oceną innych i odzyskać wewnętrzny spokój. Pani redaktor Anna Komorowska. O kimś niezłomnym, zdecydowanym, radzącym sobie z codziennymi problemami mówi się, że ma silny charakter. Któż nie chciałby takiego mieć? Fundamentem silnego charakteru jest odporność psychiczna. W jaki sposób jest budowana? Jak stajemy się odporni psychicznie? Pani psycholog Justyna Żejmo. Nie ma silnego i słabego charakteru. Każdy z nas ma charakter. Możemy mówić o odporności psychicznej lub o wysokiej wrażliwości człowieka. I nie chodzi tu o osoby wysoko wrażliwe, tylko o osoby, które w danym momencie życia, na danym jego etapie trudniej radzą sobie z emocjami czy niespodziewanymi sytuacjami. Trudności te mogą wynikać z doświadczeń życiowych, braku odpowiednich umiejętności, niewiedzy o sobie, braku znajomości narzędzi psychologicznych lub nieświadomości, gdzie szukać wsparcia. Osoba odporna psychicznie posiada te kompetencje i co ważne, nie są one dziedziczone. Odporność psychiczna rozwija się w toku nabywania doświadczeń, przyswajania wiedzy oraz ćwiczenia odpowiednich cech i umiejętności.
Dziś wiemy, że odporność psychiczna jest kompetencją składającą się z czterech cech lub inaczej umiejętności. Są to pewność siebie, czyli wiara we własne umiejętności i pewność siebie w relacjach, kontrola emocji i własnego życia, zaangażowanie w zadania i cel, podejście do wyzwań i doświadczeń. Czyli nad cechami charakteru można pracować. Są elastyczne i można je modyfikować. Oczywiście, i to jest doskonała wiadomość. Możemy wyrobić w sobie daną cechę systematycznie zabierając swój mózg na, w cudzysłowiu, mentalną siłownię. Co to znaczy, zastanawia się pani redaktor Anna Komorowska. Pani psycholog Justyna Żejmo wyjaśnia. Mózg, który nie został nauczony asertywności, na ogół podpowiada zachowania automatyczne, czyli takie jak zwykle, na przykład godzenie się na zbyt wiele rzeczy, przemilczanie trudnych sytuacji czy unikanie konfrontacji. Dlatego warto uczyć się komunikowania, nazywania i wyrażania własnych emocji oraz potrzeb, a także podejmowania decyzji zgodnie ze swoim, w cudzysłowiu, kręgosłupem mentalnym. Asertywność to jedna z cech, które budują naszą odporność psychiczną. Kluczowe są odpowiednie umiejętno- umiejętności, które składają się na daną cechę. Oczywiście nie staniemy się od razu osobami pewnymi siebie, ale możemy każdego dnia zrobić coś małego, co wprowadza zmianę. Może to być na przykład odezwanie się, gdy poczujemy dyskomfort, powiedzenie, jak się czujemy w danej sytuacji, czy napisanie wiadomości, że chcemy porozmawiać o czymś trudnym. Dzięki codziennemu ćwiczeniu takich zachowań wyrabiamy w sobie cechę asertywności, tak jak mięsień wzmacnia się dzięki regularnym treningom. Zachęcam do zapoznania się z moją książką Spokojny mózg. Można w niej znaleźć więcej narzędzi służących do wzmacniania i budowania odporności psychicznej.
Człowiek odporny psychicznie potrafi być stanowczy i asertywny, ale też wrażliwy i empatyczny. To przydatne cechy, zwłaszcza w dzisiejszym świecie internetu i mediów społecznościowych, gdzie ciągle jesteśmy narażeni na krytykę i ocenianie. Zajmuje się pani neuronauką. Jak hejt działa na nasz mózg? Pyta pani redaktor Anna Komorowska. Pani psycholog Justyna Żejmo odpowiada. Każdy z nas w mniejszym lub większym stopniu odczuwa lęk przed oceną. Wynika to z faktu, że akceptacja lub jej brak w środowisku dostarcza mózgowi informacji, czy znajdujemy się w bezpiecznym otoczeniu, czy też w takim, które zagraża naszemu życiu. To całkowicie naturalny lęk. Nie chcemy czuć się odrzuceni, ponieważ odrzucenie wiąże się z realnym bólem fizycznym. Naprawdę? Tak, i potwierdziły to badania Eisenberga i Liebermana z dwa tysiące trzeciego roku. Pokazały nam, że odrzucenie aktywuje w mózgu te same struktury, które aktywują się w momencie bólu fizycznego. Można więc powiedzieć, że hejt, krytyka nas w cudzysłowiu biją. Dlatego tak ważne jest, aby brać odpowiedzialność za słowa kierowane do siebie i innych, bo raniąc słowem, uderzamy w drugiego człowieka albo w siebie. Warto zadać sobie pytanie, czy naprawdę chcę być kimś, kto tak postępuje? Trzeba też jasno podkreślić, że hejt, krzywdząca krytyka i pochopne osądy nie są oznaką siły. To przejaw kruchości oraz braku wiedzy i umiejętności potrzebnych do budowania własnego poczucia wartości. Dlatego, jeśli ktoś mnie hejtuje czy niesprawiedliwie ocenia, nie mówi to nic o mnie, lecz o jego zranionych obszarach, braku kompetencji i niewiedzy. Co można zrobić, aby sobie z tym poradzić? Zastanawia się pani redaktor Anna Komorowska. Pani psycholog Justyna Żejmo wyjaśnia.
Na pewno zajrzeć do mojej najnowszej książki Mózg odporny na krytykę. A właściwie nie tyle zajrzeć, co uważnie ją przeczytać od początku do końca. Jeśli chcesz lepiej radzić sobie z emocjami związanymi z krytyką, oceną czy osądzaniem, znajdziesz tam wiele wyjaśnień opartych na psychologii i wiedzy o funkcjonowaniu mózgu. Piszę o tym, jakie struktury odpowiadają za zdrowe poczucie własnej wartości i jak odróżniać ocenę od faktów. To, co rzeczywiście dotyczy mnie, od tego, co tak naprawdę nie ma ze mną związku. Czytelnicy znajdą tam konkretne metody, narzędzia oraz inspirujące myśli, które mogą pomóc zmniejszyć lęk przed oceną i krok po kroku budować w sobie postawę akceptacji zamiast krytyki, doceniania zamiast oceniania. Od czego zacząć? Na początek warto pamiętać, że intencją hejtera jest obrażenie i zranienie, a intencją krytykanta wytknięcie błędu czy wskazanie czegoś negatywnego. Ale to wciąż jest ich perspektywa. Mają prawo do swojego zdania i tak samo ty masz prawo, by się z nim nie zgodzić. Masz prawo powiedzieć, co myślisz, pokazać swoją perspektywę, działać i podejmować decyzje w zgodzie z własnymi wartościami. Warto przy tym pamiętać, że każdy człowiek ma inny system zachowań i wartości, wynikający z jego historii, doświadczeń, przeżyć. Dlatego zawsze będzie mówił ze swojej perspektywy. Jakie techniki warto zastosować, by wzmacniać poczucie własnej wartości? Aby wierzyć w siebie i ufać sobie bez względu na to, co mówią inni, pyta pani redaktor Anna Komorowska. Pani psycholog Justyna Żejmo odpowiada. Zazwyczaj zachęcam do pracy strategicznej nad poczuciem wartości, bo nie istnieje magiczny przycisk ani jedno narzędzie, które z dnia na dzień sprawi, że pewność siebie nagle wystrzeli. To proces, który wymaga czasu, systematyczności i konsekwencji.
Praca strategiczna polega na budowaniu solidnego fundamentu, zaufania do siebie, wiedzy o sobie, umiejętności rozpoznawania emocji, nazywania potrzeb i życia w zgodzie z własnymi wartościami. Im więcej o sobie wiesz, tym pewniejszy siebie się stajesz. W mojej książce opisuję to jako strategię według modelu S Z U. W tym ujęciu poczucie własnej wartości traktujemy jako stan psychiczny będący efektem tego, jak działasz i jak funkcjonujesz w trzech obszarach. S, czyli samoświadomość, ile wiesz o sobie, swoich emocjach, potrzebach, wartościach, reakcjach i zachowaniach. Z, czyli zgodność z wartościami, na ile żyjesz i podejmujesz decyzje w zgodzie z tym, co jest dla ciebie najważniejsze. I U, czyli uznanie i uszanowanie siebie. Na ile akceptujesz i szanujesz swoje wcześniejsze decyzje, historie, doświadczenia. Jak je traktujesz? Czy jako lekcje, czy jako porażki? Jako szansę rozwoju, czy powód do rozpaczy? To, jak budować poszczególne elementy, jest zagadnieniem złożonym. Dlatego zapraszam do lektury książki Mózg odporny na krytykę. Tak kończy wywiad pani psycholog Justyna Żejmo, autorka książki pod tytułem Mózg odporny na krytykę. Pani psycholog Justyna Żejmo jest pasjonatką mózgu. Jej pierwsza książka zatytułowana Spokojny mózg osiągnęła status bestsellera. Dziękujemy bardzo pani redaktor Annie Komorowskiej za przeprowadzenie wywiadu. Dziękujemy pani psycholog Justynie Żejmo za wiedzę ekspercką. Pani psycholog Justyna Żejmo jest terapeutą, neurotrener, neurotrenerką. Jej specjalność i pasja to y, psychologia kliniczna, neuropsychologia i psychosomatyka. Dziękuję Państwu za uwagę. Myślę, że warto zacząć trenować swój mózg, żeby był odporny na krytykę, bo żyjemy w trudnych czasach w, i każdy z nas w mniejszym lub większym stopniu jest narażony na kryty- krytykę i w życiu realnym, i w mediach społecznościowych, bo przecież wszyscy żyjemy w różnych relacjach, wszyscy gdzieś pracujemy, uczymy się. No i oczywiście media społecznościowe to jest nasza codzienna rzeczywistość. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na następne spotkanie i do usłyszenia.